Teraz o bulwersująco wysokich zarobkach. Szpital w Kaliszu czterem lekarzom płaci dziesięć milionów złotych rocznie. Sam ginekolog zgarnia dwa i pół miliona. Nowy dyrektor placówki próbował renegocjować umowę z lekarzem, ale ten odmówił ograniczenia swoich zarobków. Zarządzający szpitalem jest w potrzasku, bo nie ma kim zastąpić ginekolo- ginekologa. Ewelina Dernoga.
dziesięć milionów złotych rocznie dla czterech lekarzy. Ostatnio ogromne kontrowersje wzbudziły zarobki czterech specjalistów pracujących w szpitalu wojewódzkim w Kaliszu. Lekarze ci pracują na oddziałach ginekologii, kardiologii oraz neurochirurgii. To rekordziści, jeżeli chodzi o zarobki w szpitalu wojewódzkim w Kaliszu, w którym pracuje ponad tysiąc pięćset osób.
Dla emeryta, który ma dwa tysiące sześćset miesięcznie, to ja muszę dziesięć lat pracować. Prawie. To jest makabra.
Muszą mieć lekarze więcej, bo to są osoby takie, które tam leczą, no ale no jakiś umiar musi być.
Ci niżej zarabiają mniejsze pieniądze, a robią du- też dużą robotę, bardzo dużą robotę.
Obecny dyrektor placówki Wojciech Michalik stery w szpitalu objął w lipcu. Umowy na tak wysokie pensje lekarze zawarli jeszcze z poprzednią dyrekcją. Jak przyznaje Michalik, sytuacja nie jest komfortowa, ale największy problem jest ze specjalistą pracującym na oddziale ginekologicznym. Wszystko ze względu na to, że ten właśnie oddział jest w odróżnieniu od kardiologii i neurochirurgii nierentowny. Nowy dyrektor szuka więc rozwiązania. Chciałby zatrudnić kolejnych specjalistów i na nich rozłożyć zarówno pensję, jak i odpowiedzialność.
Prowadzę rozmowę z nie pojedynczymi specjalistami, ale z zespołem, bo nie sztuka jest postawić na grę indywidualną, tylko sztuka jest tworzyć zespół. Myślę, że gra zespołowa, szczególnie w systemie ochrony zdrowia, bardziej rokuje niż indywidualna gra poszczególnych specjalistów.
Na razie jednak, jak przyznaje dyrektor placówki, pozyskanie nowych specjalistów jest niezwykle trudne. Z Kalisza dla Wydarzeń Ewelina Dernoga, Polsat News.